Powiedziałem od początku, że kabareciarze piszą i to ma być serial, ale oczywiście, że przyjechałem na pierwsze spotkanie pełen obaw, nie wiedząc jeszcze jaka konwencja i tak dalej. I de facto na tym pierwszym spotkaniu zadałem im pytanie, do czego wy mnie potrzebujecie? No przecież możecie to zrobić sami, radzicie sobie do tej pory sami i to jest jakby wasza opowieść. A oni mówią, no wiesz co, no fajnie by było, gdybyś był takim okiem z zewnątrz, żeby to jednak zrobić filmowo. I potem zacząłem się nad tym zastanawiać, zacząłem czytać scenariusze, zobaczyłem, że one mają potencjał.
To jest dla nas olbrzymi zaszczyt, że taka wielka gwiazda jak pan, panie Marcinie, bo chyba mogę się tak do pana zwracać, zaszczyca nasz hotel.
Proszę pana, jestem tutaj z żoną.
Tak, zauważyłem. Ja jestem pana największym fanem. Proszę pana, oglądałem wszystkie pana filmy, wszystkie seriale. Jak pan się tylko w telewizji pojawia, ja to wszystko...
Przyjechałem z żoną.
Tak, to miłe. Witam panią.
Robimy takie krótkie etiudki filmowe, które są utrzymane wszystkie w jednej konwencji. To nie jest do końca realistyczna konwencja, to jest bardziej taka konwencja satyryczna, no i surrealistyczna w pewnym sensie.
Ogólnie założenie nasze plastyczne i filmowe było takie, żeby się odnosić do różnych gatunków, takich już typowo filmowych. Naszymi inspiracjami był Grand Budapest Hotel czy Delikatesy. Oczywiście z pewnym przymrużeniem oka i w przedstawieniu tego w jakiejś naszej polskiej rzeczywistości.
Patrz, patrz, cały w bawełnie, patrz.
Przepraszam, ktoś tu w ogóle obsługuje?
Każdy z bohaterów jest kimś innym, posiada inne cechy i z jednej strony próbowałam ich zunifikować, żeby pokazać, że pracują w hotelu i są jego pracownikami. Z drugiej strony szukaliśmy jakichś ich wyjątkowych cech. Wydaje mi się, że osiągnęliśmy całkiem satysfakcjonujący efekt.
Uwaga, uwaga i akcja! Jak patrzę w podgląd i patrzę na to z takiego reżyserskiego punktu widzenia, no to widzę, że właściwie codziennie zdarzają się takie nadprzyrodzone momenty i codziennie zdarzają się jakieś śmieszne sceny, sytuacje, też improwizacje i tak dalej. No i mam takie poczucie, że kurczę, dawno tego nie miałem, nie? Że to jest w ogóle fantastyczne i że w ogóle spotkała mnie jakaś nagroda i jakiś, nie wiem, jakieś takie wyróżnienie, że mogę tu być tak naprawdę i tylko pomóc w tym wszystkim. Kiedy ja czuję za podglądem, że empatyzuję z nimi, że jestem, że rozumiem, co ten człowiek przeżywa, no to wtedy też się cieszę, że okej, to nie jest tylko taka komedia, że umawiamy się, że gramy i że jest śmiesznie i się bawimy tym, tylko że też mamy coś jakby z głębi serca do opowiedzenia. Stop, dziękuję bardzo ładnie, dobrze. Dubelek jeszcze szybciutko zróbmy.